Preview.
Witam ponownie. Sezon pierwszy, odcinek 8. Garaż i okolice. Dzisiaj będziemy robić prezenty dla szwagierki i dla szwagra. Szwagierka. Bierzemy pudełka po jakichś tam lekarstwach czy suplementach. Obklejamy papierem, najlepiej samoprzylepnym. Bierzemy taką deseczkę ze znanego nam materiału PCW, klej do plastików twardych. Weźmiemy tylko wskaźnik. Klejem smarujemy dno, przykładamy i prezent dla szwagierki gotowy. Będzie tam co mogła jakieś pilniczki, nie pilniczki, patyczki, nie patyczki wkładać. Teraz prezent dla szwagra. Każdy z nas w ogródku, jeżeli ma takowy, znajdzie takie różne przy obcinaniu fajne kształty. Potrzebny jest nożyk, oskrobać, można pomalować lakierem bezbarwnym, najlepiej akrylowym. Z pnia można powycinać takie podstawki. Kleimy to klejem do drewna. Trzyma jak trzeba. Szwagrowi trzeba powiedzieć, że to jest z czarnego dębu z Madagaskaru, a to jest topola peruwiańska. I to po prostu przynosi nam szczęście, jesteśmy silni, męskość, witalność. Jeżeli to mu powiemy, to obdarowany na pewno będzie to trzymał na eksponowanym miejscu. To na razie wszystko co do prezentów dla najbliższej rodziny.
Wracając do prezentu dla szwagierki, musimy ją uświadomić, że to jest teraz bardzo modne i celebryci tylko mają takie przy swoich toaletkach, czy jakby to nie nazwać. To tło to zrobiłem do akwarium. A teraz część obronna. Pamiętacie baseball? Jakby tam te wiertarki nam próbował ktoś ukraść, to się obroni sprzęt. Ale gdyby była taka sytuacja, że ktoś zabrał te nasze urządzenia i zaczął uciekać, musimy mieć w garażu procę. To jest proca typu kulkowego. Gumy, widełki oraz kawałek, a tu jest ircha nawet, jakiejś skóry. A to są naboje do tej procy oraz dwie proce, koniecznie dwie, bo jakby guma jedna pękła, bez tej łatki, a tu są naboje do tego. To jest chyba gotowe, można kupić w sklepie budowlanym, a to można zrobić z jakiegoś drutu, koniecznie miedzianego. Widełki, no musimy trochę popatrzeć na jakieś drzewa, oczywiście te obcięte gałęzie, i można śmiało zrobić taką procę. Nacinamy, zastosowaliśmy te objemki i wszystko działa. Przegląd prasy. Arcybiskupie, wstaw przewijaki do kościołów. No tego by jeszcze brakowało, żeby dzieci przewijali w kościele. Niech zostaną w domu. Tu ważna rzecz. Bez seksu nie ma miłości. A kiedyś to inaczej mówili, odwrotnie. No i najnowsze doniesienia, najmodniejsze gwiazdy TV. To jest Lewandowska Anna, ale to nie żona Roberta. A tu, no, wszędobylska Julia Wieniawa. Agnieszka Woźniak-Starak. A tu jest pani Gessler, ale ma ładne nóżki.
Magda Gessler, a tu kto jest? Dorota Gawryluk. Stara kobieta, stara, no nie powiem. Edyta Herbuś i Małgorzata Socha, no spoko. A teraz czas na reklamę. Ale reklamy dzisiaj nie będzie. Dlaczego? Proste, przelew nie przyszedł. Kartka z kalendarza. Imieniny Heleny i Pawła. Zaznaczyłem takie jakieś normalne. Na Józefa pogoda będzie w polu uroda. Gdy mróz w marcu dnia 10 i jeszcze 40 dni mrozu tęgiego. I ostatnie, gdy na święty Józef bociek przybędzie, to już śniegu nie będzie. Ale mądre. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Preview.